Za kilka dni jest kwiecień, a śniegu nam nie ubywa i na pewno mamy ciężko przygotowywać się do kolejnych spotkań, a przed nami spotkanie z Podbeskidziem i to spotkanie, które jest już spotkaniem numer 10, jeśli chodzi o mecze wyjazdowe. No i dobrze by było za tym 10. razem zapunktować i zgarnąć całą pulę, a czy tak będzie, no to będziemy mądrzejsi późnym, późnym wieczorem w czwartek. Jest dodatkowo wielki tydzień i chcielibyśmy te święta też w radosnych nastrojach spędzić. Oczywiście nie tylko my, bo nasza praca też jest obserwowana i efekty tej pracy i na pewno byśmy chcieli, żeby i całe Kielce i nasi sympatycy nie tylko w Kielcach byli zadowoleni z naszej roboty i tego bym sobie życzył. Ale tak jak mówię, jak będzie, to zobaczymy. Dzięki. Wiemy, że Krzysiek Kiercz ma długą przerwę i to by było na tyle, jeśli chodzi o chłopaków powracających po kontuzjach, jak Angielski, Sobolewski, Wukowicz, to wygląda to bardzo dobrze, ale czy na tyle dobrze, że któryś z nich się znajdzie w osiemnastce meczowej, to jeszcze mamy dwa treningi i zobaczymy przede wszystkim po dzisiejszym treningu, jak to będzie wyglądało. Już będziemy o wiele mądrzejsi. No z tego się na pewno cieszymy, bo jest duży, duży problem z zestawieniem jedenastki czy osiemnastki. Chłopaki rywalizują ze sobą, mamy ograniczone pole manewru, bo tak jak wczoraj mieliśmy tylko 10 minut gry na sztucznym boisku i na podstawie tych fragmentów treningu musimy podejmować decyzję, na kogo postawić. No ale tak jak mówię, no mamy pogodę jaką mamy i mam nadzieję, że już przyjdzie wiosna po świętach i treningi już będziemy mogli przeprowadzać tak, jakbyśmy chcieli, a na razie tego nie robimy, ale po to jesteśmy, żeby grać jak najlepiej i przede wszystkim zdobywać punkty.
Panie trenerze, chciałby pan grać z Podbeskidziem trenera Kubickiego czy trenera Miśniewicza?
Chciałbym na pewno z trenera Kubickiego, bo już 4 mecze ta drużyna rozegrała i wiemy, na co ich stać, chociaż zawsze coś nowego może się przydarzyć i każdy mecz to inna historia, mecz meczowi nie jest równy, ale na pewno więcej znaków zapytania jest teraz przed tym spotkaniem, bo jest nowy trener, który na pewno też dużo, dużo nie zmieni, ale zawsze, zawsze jakieś małe rzeczy można w tym okresie zmienić i my jesteśmy do tego przygotowani, bo podobnie podchodziliśmy w meczach sparingowych, gdzie nie wiedzieliśmy praktycznie nic na temat przeciwnika i szybko musieliśmy reagować. Po to właśnie były te sparingi, żeby do takich rzeczy się Przygotować, że jak będą zmiany na ławkach trenerskich u przeciwników, z którymi będziemy grać, no to musimy być pewni swego i przede wszystkim na swojej grze się skupić, a też wyostrzyć koncentrację i uwagę na pewnych zmianach, które mogą nastąpić w grze przeciwnika. Podbeskidzie i Bełchatów jeszcze nie złożyli broni i grają na tyle skutecznie, że jesteśmy po 4 kolejkach w tym roku i dalej się liczą o stawkę, którą właśnie jest utrzymanie w lidze. No, wiedzieliśmy o tym, że tak szybko się ta sytuacja nie rozwinie i to się sprawdziło, bo ja mówiłem przed ligą, że ci, co wskazują te dwie drużyny, to jeszcze za wcześnie, bo sport jest piękny i to ma właśnie w sobie, że pewnych rzeczy się nie przewidzi, nie można kogoś skreślać czy kogoś rokować, tak jak tu przyjechała drużyna z Hollywood, która nie wywiozła nic z tego, bo też przed meczem mówiło się, że oni zdobędą 3 punkty, a tak nie było i to jest piękne i dlatego szanujemy przeciwnika, ale też mamy swoje cele, tak jak wspomniałem, to jest dziesiąte spotkanie wyjazdowe i na pewno z tego się nie cieszymy, że w 9 poprzednich nie zdobyliśmy 3 punktów, tylko najwyżej jeden punkcik i to 3 razy nam się ta sztuka udała, tak to 6 razy wracaliśmy pokonani i będziemy chcieli to zmienić.
Kamil Adamek, jakieś źródło informacji szczególne o ekipie Podbeskidzia?
Czy szczególne, to nie wiem, ale na pewno jakieś uwagi nam przekazuje i tak jak mówię, no dużo się zmieniło. Kamil był w drużynie, która większość spotkań przegrywała, a teraz drużyna Podbeskidzia raz bodajże tylko przegrała i to wcale nie musiała tego meczu przegrać, bo też miała swoje sytuacje bramkowe. No, mecz meczowi nie jest równy, tak jak wcześniej powiedziałem, i wszystko się może zdarzyć. Zmiany będą, ale jakie te zmiany będą, to sami do końca nie wiemy, bo tak jak wspomniałem, jeszcze 2 treningi są przed nami i wtedy będziemy wiedzieć już na 100% jak zaczniemy, ale tak jak mówię, jeszcze mamy problem z wyznaczeniem osiemnastki.
Kamil Kuzera wróci do podstawowego składu?
Zobaczymy.
Na pewno w każdym meczu staram się grać jak najlepiej i zdobywać te bramki. Jak na razie Bozia daje. Tak, pan wspomniał też, z Lechią nie uznali tej bramki, no ale nic, no po prostu jedziemy wygrać tam mecz i czy ja strzelę bramkę, czy ktoś inny zespołu, to nie jest ważne. Ważne, żebyśmy zdobywali 3 punkty i zespół wygrywał.
A ty się spodziewasz, że to będzie taki mecz, że będą kości trzeszczały?
No, wydaje mi się, że w każdym meczu, jeśli chodzi o nasz zespół, trzeszczą kości, także no, na pewno są dwa zespoły, które bazują na tak zwanej grze agresywnej i siłowej, także będzie na pewno dużo walki na meczu.
Nie w ich stronę.
W głowach gdzieś to siedzi, że to rzeczywiście już 10. mecz. Jedziecie, żeby to pierwsze zwycięstwo zaliczyć?
Może nie siedzi w głowach, ale po prostu chcemy w końcu wygrać ten wyjazdowy mecz, także wydaje mi się, że każdy, kto jedzie i ogólnie jedziemy zagrać mecz, no to gramy o 3 punkty. No na razie się nam nie udało, ale Daj Boże, żebyśmy teraz wygrali.
Trzeba konsekwentnie cały czas grać z tyłu, dążyć do tego, aby no nie stracić tej jednej nawet bramki, żeby nie było nerwowo. Ja jestem obrońcą i moim celem jest takim, żeby grać na zero w każdym spotkaniu. Na razie jak no nie udało nam się w tej rundzie, mam nadzieję, że uda się w najbliższych spotkaniach zagrać na zero i będzie spokojniej.
A ta przerwa reprezentacyjna teraz potrzebna wam była, czy nie? Bo z jednej strony trochę odpoczynku, ale z drugiej jakiś tam rytm zaburzony, nie?
No nie wiem, no już w czwartek gramy, to taki, to nie jest jakaś, to półtorej tygodnia, to nie jest jakieś 2 czy 2,5 tygodnia przerwy, półtorej tygodnia i myślę, że w naszym cyklu treningowym nic nie zaburzyło. Nie wiem, no w prasie już bodajże od 2 lat jestem w reprezentacji. No na razie żadnego powołania nie dostałem. Tak jak powiedziałem wcześniej, robię wszystko, aby się prezentować jak najlepiej, a miejmy nadzieję, że te powołanie przyjdzie.
Nie wiem, no co, ja po prostu podchodzę do tego z dystansem i jak to się mówi, z pokorą. Ja robię swoje w klubie, pracuję na swój, jak to się mówi, rachunek i co będzie, to czas tylko pokaże.
Na pewno możemy się tylko z tego cieszyć, że jako zespół Korona Kielce dajemy z siebie maksa, jest zaangażowanie, jest ta walka, no i miejmy nadzieję, że dzisiaj wieczorem Polacy spokojnie sobie poradzą i zmażą tą plamę.
To 1-0 z San Marino, tak?
No, nieważny wynik, ważne 3 punkty będą.